Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоби усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. І це свідчення Йоанна, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священників і левитів, щоби вони запитали його, хто ти? І він визнав, не заперечив, а визнав: я не Христос. І запитали його, то хто ж ти? Ти Ілля? І він відповів: ні. Ти пророк? І він відповів: ні. Вони ж сказали йому, то хто ж ти такий, щоби ми дали відповідь тим, які послали нас? Що ти про себе скажеш? Він відповів: я голос того, хто волає в пустелі, рівняйте Господу дорогу, як сказав пророк Ісая. Були послані і від фарисеїв, тож вони запитали його і сказали йому: чому ж ти хрестиш, коли ти не Христос і не Ілля, і не пророк? Йоанн у відповідь їм сказав: я хрещу у воді, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною, а йому негідний я Розв'язати ремінця на сандалях. Це сталося у Витанії, на другому боці Йордану, де Йоанн хрестив. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Z Nowym Rokiem, z nowym szczęściem, z Bożym Narodzeniem. Chrystus narodził się. Kochani lubi w Chryście, bracia i siostry, dzisiejsza Ewangelia, którą słyszymy w dniu świętych biskupów, pasterzy Bazyliego i Grzegorza, mówi nam o naszym powołaniu. Powołanie to przeznaczenie, to jest Boży zamysł. Pan Bóg, dając nam życie, posyła nas w ten świat, aby wypełnić swoją Bożą misję. Każdy z nas jest tutaj przeznaczony jako misjonarz. I co ciekawe, kiedy Pan Jezus będzie wysyłać swoich uczniów, aby głosili Ewangelię, to powie takie no, bardzo znaczne słowa, ale może tak mało zauważane przez nas. Idźcie i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Nie powie, że głoście ludziom, ale wszelkiemu stworzeniu. Dlaczego? Bo człowiek dla człowieka jest żywą Ewangelią. Tak powinno być. I już nie trzeba głosić Ewangelii. My już nie powinni na przykład, no tak sobie wymyślimy, że tutaj jesteśmy w kościele i ktokolwiek z was wstaje i idzie do drugich ludzi i mówi, ja przyszedł do kościoła modlić się, tak? Kto nie mówi, nie wiem, czy pan Bolesław, czy pan Piotr, czy Lila, czy ktoś tam, czy pani Walia, czy tam jeszcze ktoś drugi, tak, czy tam Ludka, katechetka, czy Szpyczkie, czy ktoś wstają i idą po kościele i mówią, ja przyszedł modlić się, ja przyszedł modlić się. Tak każe, siadź na miejscu, my znają, czy ty przyszedł. Tak? Chodzi o to, że każdy człowiek jeden dla drugiego jest Ewangelią. I jakby po ludzku tak patrząc, logicznie już nie ma potrzeby głosić Ewangelię ludziom, bo my sami jesteśmy Ewangelią jeden dla drugiego. Tutaj jakby my chodzili po Gródku i mówili, ja z Gródka, no to każdy rozumie, że to jest Gródka, tak? No na co mówić? Idźcie i głoście wszelkiemu stworzeniu, wszystkim oprócz ludziom. Wszystko, co Pan Bóg stworzył, potrzebuje Ewangelii. A żywą Ewangelią jest człowiek.
I dlatego dzisiaj, kiedy słuchamy odpowiedzi świętego Jana Chrzciciela, też widzimy to jego misjonarskie obowiązanie, jego posłanie. On mówi, ja jestem, i każdy z nas myśli, on jest głos, który woła. On jest tym słowem, ale to jest bardzo takie utajemniczone, skryte, ale dzisiaj wyraźnie powiedziane zadanie Jana Chrzciciela. Ja głos tego, który woła w pustyni. To oznacza, że nie Jan Chrzciciel woła w pustyni, a jest ktoś drugi, kto woła w pustyni. Zaraz do tego wrócimy, ale żeby zrozumieć, przypomniemy sobie w Starym Testamencie Mojżesz i Aaron. Mojżesz i Aaron. Mojżesz miał problemy z mówieniem. On był taki jąkawy, zahykał się. Jemu było ciężko mówić. Dlaczego? Bo z samego dzieciństwa, kiedy jego mama i siostra położyli w koszyku na tej rzece, bo wtedy zabijali dzieci żydowskie w Egipcie i oni chcieli, żeby ich dziecko było żywe, to zrobili koszyk taki i w tej korzinie, w tym koszyku wyprawili jego po rzece i jego znalazła doczka, córka faraona i nim się zaopiekowała. Potem siostra poszła za nim, patrzyła, czy on tam nie utopi się, poprosiła, jeżeli chcesz, ja tobie znajdę karmicielkę, że ona wykarmi tobie to dziecko. I z powrotem zabrali do domu, że jakby pożyczone dziecko. Mama jego wykarmiła i potem jak chłopczyka oddała nazad do faraona. I to dziecko z samego maleństwa było przestraszone, bo my myślimy, że dziecko niczego się nie boi. Ono też ma jakieś wrażenie. Wielka rzeka, koszyk, fale wody i ono to między tymi wodami, między tymi chwilami płynie. No to dziwno, że on w ogóle jeszcze rozmawia, ale to, że zahykał się, to dzięki Bogu, że coś mówi. I potem te wszystkie происшествия, które czytamy, jak on obronił jednego Żyda, brata swego, bo jego Egipcjanin chciał pobić, no to on jego zabił, schował w piasek, na drugi dzień, że wszystkie znali, on musiał uciekać. No i takie życie przestraszone. I on zahykał się. I kiedy Pan Bóg jego powołał, jak palał ten kuszcz, drzewo plonące, i on mówi, że ja nie mogę mówić. I Pan Bóg mówi, ja tobie dam pomocnika, dał Aarona. I nawet tradycja właśnie chrześcijańska mówi, że ten Aaron był nazwany Aaron, dlatego że Mojżesz zahykał się i dwa razy bukwa A. I właśnie Aaron był głosem, Słowa Mojżesza. To, co Mojżesz miał mówić, to, co chciał powiedzieć, to, co chciał ludziom przekazać, to Aaron mówił zamiast Mojżesza. I teraz wracamy do świętego Jana Chrzciciela. Jan Chrzciciel дуже wyraźnie pokazuje, że słowo najprawdziwsze, jakie jest na świecie, to jest Pan Jezus. Bóg przez Pana Jezusa, Bóg Ojciec przez Pana Jezusa mówi do nas. Ale głosem tego mówienia jest Jan Chrzciciel. Tutaj jak teraz wy jesteście w kościele, słuchacie nauki, ksiądz mówi, ale mikrofon przekazuje głos dalszy. To, co ja chcę powiedzieć, te radiowe dynamiki mówią ode mnie. To, co ja powiem, oni powtarzają. I wtedy słyszą w kościele, co mówi ksiądz. Tak samo to, co Pan Jezus chciał przekazać ludziom, święty Jan Chrzciciel był takim telefonem, mikrofonem, takim radiem. Możemy go nazwać jak chcemy. Ale musimy zrozumieć sam sposób i pryncyp Jana Chrzciciela. Dlaczego on się pojawił na świecie? Bo on był misjonarzem Syna Bożego. On mówi, ja głos toho, kto wołaje w pustyni. Ja jestem głosem wołającego w pustyni. Czyli to, co Pan Jezus ma powiedzieć, to, co Pan Jezus ma nauczyć, to, co my mamy od Pana Jezusa usłyszeć, święty Jan Chrzciciel nam w tym pomaga. On jest tylko taki przewodnik. To jakby ktoś przyjechał do nas z zagranicy, mówił tam, no po polsku to nam nie trzeba, my się Polakom możemy przetłumaczyć, bo my lepsi znamy polski jak oni. Ale Francuzy, Niemcy tam, ja powiem taki przykład, jak ja uczył się w seminarii na pierwszym kursie, no ktoś każe, bratnie języki, tam białoruski, słowacki, czeski, to można zrozumieć. Ja byłem w Czechii, byłem w Słowacji, da, точно można zrozumieć, bez problemu. Ale jak ja uczył się w seminarii, ja jeszcze nigdy w życiu nie był ani w Słowacji, ani w Czechii, nie był, nie rozmawiał, nie słyszał tego języka. I pamiętam, w nas tak interesno wyszło, że naszym prefektem, takim wychowawcą pierwszego kursu był ojciec Paweł ze Słowakii. Siostry gotowali jeść ze Słowakii, tak? I kiedy my przychodzili, pamiętam, ksiądz Paweł mówi do mnie, każe, ty, Janek, pójdziesz do kooperacji tam chleba kupić. Idź do siostry, oni powiedzą z kilo chleba, jakiego i tak dalej. Ja przychodzę, pochwalony jest Chrystus, siostru, kazał ksiądz Paweł kupić chleba. Siostry dają pieniądze, torbu i każą, czerstwy chleb. Ja każę, no jak czerstwy chleb? Nie понимаю. Poszedł do księdza Pawła, każу, ojcze, ja wstydzam się sporyć z siostrami, bo to, no, dżentelmen, ja dziadko, oni kobiety, niewiasty, to Скажіть, що вони хочуть. A on каже, synu, це свіжий хліб по-нашому. I on był taki переводчик наш, tak? Był taki переводчик. Albo coś tam my przynieśli, no i tam trzeba wyjść na dwór, coś wynieść, tak? I oni każą, że wonku wyjść, tak? A u nas poszedł won, to wyganiają, a wonku to idź na dwór. I ja znów do księdza Pawła, czy siostra obraziła się na mnie? Nie, ona сказала, żeby ty poszedł na dwór. I taki переводчик, to oznacza, że święty Jan Chrzciciel jest tak jak ksiądz Paweł, переводчик. O, tak my możemy zrozumieć. I dzisiaj ta Ewangelia mówi do nas, że my też mamy być takim Aaronem dla Mojżesza, takim Janem Chrzcicielem dla Pana Jezusa, takim księdzem Pawłem dla siostr, tak? My powinni być te переводчики, tłumacze, że jak ludzie coś chcą wiedzieć o Panu Bogu, to wybaczcie, oni, wiecie, jak barany, stoją, nie wiedzą, o co chodzi. A my, ludzie wierzący, chrześcijanie, katoliki, powinni im переводчиком być. I trzeba powiedzieć, słuchaj, Pan Bóg chce to i to od ciebie. I to oznacza misja Jana Chrzciciela. I dzisiaj, kiedy my вже rozpoczęli nowy rok, kiedy z Matką Boską weszli w nowy etap naszego życia, dzisiaj Kościół nam daje świętych, tak była Matka Boska wczoraj, dzisiaj Bazyli i Grzegorz. I Kościół nam pokazuje, że my powinni być taki jak Matka Boża, która daje życie drugiemu człowiekowi, która rodzi ludzi do życia wiecznego, do życia w Kościele, we wspólnocie ludu Bożego. I my powinni być tymi pasterzami, których jak zrodzi Maryja, my powinni ich ogarnąć zabotą, troską, miłością, żeby oni się nie rozproszyli, żeby te dzieci nie pouciekali z domu, żeby oni, tak jak my modlimy się do serca Jezusowego, aby te dzieci wrócili do domu rodzinnego i nie zginęli z nędzy i głodu. I to jest właśnie ta myśl Kościoła, być pasterzem, żeby pozbierać owieczki dla Pana Boga. I w dzisiejszym dniu Kościół nam pokazuje przykład w tych pasterzach i mówi, że my też mamy być takimi pasterzami dla swoich rodzin, dla swoich parafii, dla swojego społeczeństwa, tam gdzie my żyjemy, tam gdzie Pan Bóg dał nam to życie, w takiej, a nie innej krainie, w takiej kulturze, żebyśmy wychowani po Bożemu mogli drugich ludzi wychować do życia wiarą, do życia wiecznego. I dlatego dzisiaj Pan Jezus też chce nam powiedzieć, że my powinni zauważyć Pana Jezusa. Nie robimy to, bo nam się coś podoba, bo my sobie wymyślili nowy świat, my sobie wymyślili nowy Kościół, my sobie wymyślili jakieś nowe niebo, inny raj.
Ale tak jak Jan Chrzciciel mówi, ja was chrzczę wodą, ale koło was, wśród was stoi ten, któremu ja nie godzien rozwiązać sandałów. I my powinni też ludziom mówić, to nie ja wydumałem Kościół, to nie moja idea, to nie jest moja organizacja, ale w tym wszystkim jest Pan Jezus, którego ja Tobie głoszę. I to, co ja mówię, że trzeba tam chodzić do kościoła, modlić się, nie można w niedzielę pracować, trzeba wychowywać dzieci po katolicku, to ja nie wymyślił tego. To nie jest mój ideał. Ja za tym idę, ale to nie jest moja wymyślona jakaś firma, czy tam jakiś zawód, fabryka, czy instytucja. To jest dzieło Pana Boga i w tym kościele jest sam Pan Jezus najważniejszy. A ja jestem takim telefonem dla Ciebie, takim radio, mikrofon, który Pan Bóg mówi, ale to, że Ty głuchy, nie słyszysz, to ja Tobie przekazuję bliżej. I to jest nasza misja. Dlatego dzisiaj, wpatrując się w świętego Jana Chrzciciela, biorąc za przykład świętych pasterzy, biskupów Bazyliego i Grzegorza, chcemy prosić Pana Boga takiej wiary, miłości, odwagi, śmiałości dla nas, żeby my, tak jak święty Paweł kiedyś powie, w porę i nie w porę mówili. Ktoś każe, nie, to jeszcze nie той czas, a dla mnie jest той czas. Ja tobie teraz mówię, bo potem możesz nie doczekać się. I to jest głoszenie Ewangelii wszelkiemu stworzeniu, bo wszystko, całe stworzenie służy Panu Bogu. I tak właśnie powiem, jak kiedyś pytałem się, że mały byłem, pytałem się swojej babci czy mamy, bo mnie zawsze mówili, że i krowa się modli, i, i gorobczyki się modlą, i ptaszki śpiewają, i kwiatki się modlą. I ja każę, jak oni się modlą? A babcia każe, ja nie wiem, jak to by wytłumaczyć, ale ty musisz z nich brać przykład. I ja kiedyś poszedł wieczór do chleba, patrzę się, krowa kładzie się spać, staje na kolana, jedno, drugie, coś tam mruczy i liga spać. Ja każę, babciu, ja nie rozumiem, co ona każe, ale ona toczno na kolana stawała. O, widzisz, to ucz się od krowy. Tak? No taka pierwsza katecheza. Pierwsza katecheza. Właśnie całe stworzenie, ono nie suprotywляється Panu Bogu. Ono robi to, co Pan Bóg chce od nich. A człowiek mówi, ja nie chcę, ja nie będę, tak? Тобто gorszy od kwiatka, gorszy od worony, gorszy od tej krowy. Tak? Bo ona nie suprotywляється, a człowiek suprotywляється. I dlatego my chcemy głosić całemu stworzeniu Ewangelii, ale też brać z nich przykład, żeby my byli poddani woli Bożej, żeby my mogli naprawdę wykonywać to, co Pan Bóg zamyslił co do naszego życia. Żeby my, głosząc Ewangelię Chrystusową, sami mogli iść tą drogą zbawienia i otrzymać nagrodę nieba. Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus się рождає, славімо Його.